W tym tygodniu Apple Blog TV sponsorują Skiner.pl, futrzane skórki oraz Infakt.pl, proste prowadzenie firmy.
And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same in the evening. I'm sipping on some sunshine. I'm gonna leave it for the morning in the afterlife. And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same, not anymore.
Okej, witamy w 52. odcinku Apple Blog TV. Ja się nazywam Paweł Nowak.
A ja, Włodek Markowicz, Apple Blog TV to cotygodniowy podcast na temat newsów i plotek o Apple, gdzie my siedzimy przed laptopami i rozmawiamy na temat newsów i plotek o Apple. Odcinek numer 52.
I teraz ja powiem, a jestem Paweł Nowak i dziękujemy za uwagę. <laughs>
Dziękujemy bardzo. Biurka są dwa inne, ale set jest ten sam.
Nie przejmujcie się tym w ogóle. Jeszcze raz.
Dobra, jestem za. Jestem za.
Gracjan. Okej, ujęcie drugie. Od teraz zaczynamy ujęcie drugie. Witamy w Apple Blog TV. Ja się nazywam Paweł Nowak.
A ja, Włodek Markowicz. Apple Blog TV to cotygodniowy podcast na temat newsów i plotek o Apple, gdzie Włodek Markowicz i Paweł Nowak siadają przed dwoma laptopami i rozkminiają najnowsze rzeczy ze świata Apple. Ładnie?
Prawdopodobnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ładnie, dzięki.
Dzisiaj będziemy zdecydowanie ze świata Apple rozkminiać rzeczy, tak jak powiedziałeś pięknie.
Z tego co wiemy, to mamy obaj ten sam temat, czyli iPod, iPad.
Cytat, cytat. iPad, dokładnie. iPod, iPad, iPod, iPod, jak to się mówi dokładnie?
Będziemy się mylić cały czas.
No, ale na początku była masakra. Na początku było iPad, iPod, za każdym razem pisałem, że. Tak, jest informacja ode mnie w niedzielę były Oscary, tak? W niedzielę?
Oj, nie wiem, Paweł.
No w zeszłym tygodniu w każdym razie.
Mhm.
I w trakcie Oscarów pojawiła się 30-sekundowa reklama iPada, oczywiście tak jak zwykle u Apple, czyli muzyka tylko, prawda, i mamy migawki z urządzenia. I to jest jedna z rzeczy, którą ja bardzo lubię, znaczy lubię obserwować tą rzecz, jeżeli chodzi o środowisko, wiesz, plotkarskie Apple, ponieważ oni, znaczy są serwisy, które analizują tą reklamę klatka po klatce i przyglądają się tym rozmytym screenom tego urządzenia, żeby odczytać, co tam jest ciekawego. No i oto rzeczy, które znaleźli. Książki, ceny książek znaleźli, ponieważ na razie nie wiadomo, jakie będą ceny książek, w iBooks dokładnie.
Dobra. iBook Store. Dobra.
I teraz mamy tak, mamy wspomnienia Teda Kennedy'ego. Kojarzycie Teda? Wiecie? Ten prezydent, czy jakiś może inny Kennedy?
Kennedy'ego kojarzę właśnie Johna Kennedy'ego.
<laughs> Dobra. 23 zł kosztuje książka w sklepie, w twardej oprawce.
Ile?
20, przepraszam, 23 dolary oczywiście.
No.
W twardej oprawce, dokładnie.
Ty tak dużo.
19 zł kosztuje w Kindle, wersja biało-czarna i prawda, wiemy, jak to działa.
Mhm.
A 15 dolarów kosztuje w iBooks.
23, 19, 15. Bardzo duża różnica, tak mi się wydaje.
Okej, znaczy najważniejszym w tym wszystkim jest to, że kosztuje mniej niż na Kindlu. To jest najważniejsze.
I to sporo mniej, bo są ponad 4 dolary, bo na Kindle chyba 19,25 było, ja tu obciąłem po zerach.
No i z tego, co mi się wydaje, to Kindle i tak obniży swoje ceny książek, bo...
Tak, bo ostatnio była taka sytuacja, że jeden z wydawców wymusił na Kindle podwyższenie ceny, ponieważ właśnie na Kindle był tam jakiś taki przedział cenowy, jakiś tam jeden, wiesz, że tam się oscylowali sobie wokół ceny, a jeden wydawca powiedział, że on chce mieć dużo wyższy ten punkt z ceną.
Tak.
No i efekt jest taki, że tak samo w Apple wymusili wydawcy na to, żeby mogli sobie podwyższyć na nowości cenę i przez to spadły obroty.
I to podobno właśnie bardzo źle wpłynęło na obroty.
Dokładnie. Ale kolejną rzecz, którą znaleźli na tym w trakcie tej reklamy, w trakcie przeglądania tych rozmytych zdjęć iPada, to jest katalog My Documents, jak jest zdjęcie iWorka, tam chyba to jest Pages, jest docisk.
Było.
Okay. <laughs> Jest przycisk My Documents.
Docisk?
I teraz tak, po pierwsze to udowadnia, że będzie możliwość przechowywania plików na iPadzie, prawda, jako plików, w sensie klikasz do My Documents i masz listę plików oczywiście.
Okej, czemu nie? No czemu nie, okej.
No na iPhone'ie nie ma takiej możliwości, nie?
No bo iPhone trochę się nie nadaje do edycji plików, ale okej, kontynuuj.
Tak. I to, że przede wszystkim jest to nazwane My Documents, co przypomina moje dokumenty Windows troszkę, prawda? Tutaj jakby głosy są takie, że to ma ułatwić przejście ludzi z Windowsa, albo wiesz, jak ktoś sobie kupi iPada do PC-ta na przykład.
Znaczy, wiesz, nie oglądałem tej reklamy aż tak dokładnie, nie śledziłem tego klatka po klatce, ale wydaje mi się, że to i tak były rendery.
No ja też nie.
Każdy screenshot na tym iPadzie to był robiony w Motion, czy w czym oni tam robili.
Tak, tak.
Wszystko to było wyrenderowane, to nie było na żywo ściągane z iPada, więc to, co oni tam rzucili, oni mogli tam rzucić, nie wiem, czy różowe tło.
Tak, żeby było kontrastowe, tak.
Cokolwiek chcieli. Więc oni mogli po prostu napisać My Documents, to niekoniecznie znaczy, że to będzie się nazywało My Documents i niekoniecznie będzie znaczyło, że cokolwiek, co tam zobaczyliście na tej reklamie, będzie w iPadzie.
Dlatego na przykład wszystkie zdjęcia iPhone'a w internecie mają tam określoną godzinę, chyba to jest 10:23. Zawsze mają tą samą godzinę.
Tak?
Bo oni prawdopodobnie mają jeden template, który wiesz, wymieniają ikonki i tak dalej.
A tak? No.
Ta godzina zawsze jest ta sama. I zawsze jest maksymalny zasięg oczywiście i tak dalej.
Jasne, więc całe to podniecenie tym ruchem iPadowym to jest trochę przegięcie, ale dziękujemy bardzo, że dostarczacie takie materiały, żebyśmy mieli o czym rozmawiać w tym.
<laughs> Że nas oglądacie i że cieszycie się. <laughs> Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to to, że jest na jednym ujęciu ten koleś z takimi wielkimi rękami, którego tego iPada obsługuje. Zwróćcie uwagę na takie wielkie paluchy, takie naprawdę ogromne.
Nie rzuciło mi się w oczy.
Zobaczysz zdjęcie, to zobaczysz. No nie. Jest tak jakby miga coś na ramce, tak jakby kamera, takie fioletowe, tak jakby coś miga, jest czarny, po prostu jest czarna ramka i taki delikatnie fioletowa kropeczka.
Mhm.
I wszyscy, będzie kamera, będzie kamera.
A po pierwsze to lampka powinna być zielona, jeśli to miała być kamera, ale spoko.
Więc wiesz. No, zobaczcie, jaka tutaj jest.
Dobra, mój temat, Paweł, też o iPadzie.
No właśnie, dzisiaj się trzymamy w tym kręgu.
Bo wiesz, ile nam zostało do iPada? Niecały miesiąc, tak? Dobra.
Mhm.
Ogólnie pojawił się temat tetheringu, czyli tethering na polski język to udostępnianie łącza internetowego na inne urządzenia. Czyli załóżmy mamy iPhone'a i chcemy korzystać na Macu, to się nazywa tethering.
I pojawiły się plotki, że będzie możliwy ten właśnie tethering z iPhone'a na iPada. Więc jeśli masz plan tam taryfowy, jeśli chodzi o łącze internetowe na iPhone'ie, to będziesz mógł z tego korzystać na iPadzie. No i napisał do Steve'a Jobsa pewien szwedzki tam producent muzyczny, pan Jesper Soderlund.
I to jest Steve Małpa Up S Jobs, S Jobs, Apple.com.
S. Jobs. sjobs@apple.com. Jeśli ktoś by chciał napisać, to sjobs@apple.com.
Ponoć czyta.
I napisał do niego właśnie, że jest tam bla, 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 Apple fanem, iMac'a i7 planuje kupić. I zapytał się prosto z mostu, czy będzie możliwe udostępnianie łącza z iPhone'a jego do iPada.
Na iPada.
I on powiedział po prostu nie. Steve Jobs odpowiedział no i na dole sent from my iPhone.
Tak, odpowiedź był no.
Także <laughs> bardzo fajnie. Ja ci powiem ogólnie, dlaczego nie będzie. Jeśli chyba że ty masz jakieś swoje własne podejście. Bo oni nie po to walczyli z AT&T, żeby zrobić fajny plan, wiesz, tam ile tam, $15 za 250 mega i $30 za full.
Konkurencyjne ceny. Coś w tym stylu. Ja nie pamiętam dokładnych kwot.
No żeby, wiesz, żeby ludzie tego nie kupowali i korzystali z łącza iPhone'owego, bo to po prostu nie ma sensu. Znaczy nie ma sensu dla biznesu AT&T i tych wszystkich udziałowców AT&T.
AT&T. Znaczy akurat w Stanach to nie ma wielkiego znaczenia, bo jakby chciał podzielić z iPhone'a, to tak czy jak musi mieć AT&T, ale już na całym świecie jest inaczej.
Tak. Kwestia jest tego typu, że na pewno przy jailbreakowanym iPhone'ie, do czego nie nakłaniam, ale przy jailbreakowanym iPhone'ie jest możliwość udostępniania łącza przez Wi-Fi, więc jakikolwiek sprzęt, który ma Wi-Fi, będzie mógł korzystać.
Możesz punkt dostępowy zrobić.
Tak, dokładnie. Także no, nie wiem, kto się czarował, kot jest niebezpiecznie blisko kamery. Nie wiem, kto się czarował, że będzie możliwość udostępniania tego łącza, ale
No. No. Weź tam rzuć okiem na nią, bo ona zaraz weźmie pasek od kamery, ale będą je.
urwie od kamery.
Okej, dobra, to w takim razie ja proponuję.
Witamy z powrotem w sekcji mail. Mój mail jest od pana Huberta R., ochrona danych osobowych. No, jeśli chcecie, to podam maila. Hubert. Żartowałem. Temat maila to kilka pytań. Kilka pytań, niestety nie mamy czasu przeczytać, przeczytam jedno z nich. Otóż, ostatnie już pytanie dotyczy zakupu Maca za granicami Polski. Czy prócz ceny zauważacie jakieś różnice? Zastanawiam się nad sprowadzeniem z USA i ciekaw jestem, czy są jakieś różnice sprzętowe, na przykład inna klawiatura lub coś innego. Słyszałem, że klawiatura USA ma nieco inny układ klawiszy, bo polski system operacyjny to chyba kwestia ustawień. Co myślicie na temat zakupu Maca poza Polską? Tam coś jeszcze dalej jest, ale to już nie mamy czasu przeczytać. Paweł, co myślisz?
O, ja mam, rozumiesz, ja tu pięknie, bo akurat tak się składa, że i ty, i ja sprzedajemy komputery w tym momencie, tak?
No, jesteśmy na tym etapie.
I Piotrek też sprzedaje, tak?
I Piotr krzyczy za nami.
Tu krzyczy, że też sprzedaje komputer.
I ty masz amerykańską klawiaturę, ja mam europejską klawiaturę.
Tak.
I różnica jest w Enterze.
Pokaż.
Jest Enter, no i tylda jest w innym miejscu.
Dobra, tylko Enter.
Ty masz tyldę w narożniku, ja mam mały shift, dokładnie.
A ja mam duży shift, ty masz mały shift? Dobra, i powiem Ci, że wolę ten USA. Więc nawet polecałbym sprowadzenie, no Piotr krzyczy, że też, polecamy gorąco ściąganie sprzętu z USA po pierwsze.
Kwestia przyzwyczajenia.
Pomijając ten podatek w Stanach, który się różni od stanu do stanu, to jest taniej. Jeśli wozicie sprzęt ze sobą, tam w tym bagażu, czy podręcznym, czy nawet tym dużym, bez pudełka, to będzie taniej niż w Polsce, bo jak wiecie, zawsze jak się pojawia jakiś nowy sprzęt i wszyscy czekają na te ceny od iSource'u czy odkąd, to tak, wiedziałem, że będzie drogo i później masa komentarzy na blogu Pawła, że drogo i drogo.
Podręcznym.
A dzień dobry Pani Kasiu, Włodek Markowicz z tej strony. Proszę mnie połączyć z prezesem. Tak, wiem, że jest na spotkaniu, ale to jest pilne. A dzień dobry Panie Radku, przepraszam, że przeszkadzam. Włodek Markowicz z tej strony, Apple Blog TV. Tak, jest ten z brodą. Nie, nie, włosy nie są na żelu, są naturalne. 51, tak, tak wiem. Ponad rok, ponad rok. No właśnie. Skiner.pl. Skiner.pl, ok. Już sobie zapiszę. Skórki na telefony. Futrzane skórki na telefony. Nowość. Przyjemne w dotyku. Wszystko zapisałem. Skiner.pl. Dobra. Jasne. Nie ma sprawy. Dobra, dobra. Zachęcimy jak najbardziej. Skiner.pl. Dzięki. Pozdrawiam. I proszę pozdrowić żonę ode mnie. Tak jest. Do widzenia. Kłaniam się nisko. Dobra.
No to się zgadza.
Także jeśli Wam ceny nie odpowiadają polskie, to myślę, że powinniście zainwestować w amerykański sprzęt, bo różnic nie ma praktycznie żadnych oprócz tych klawiaturowych.
Tak, ale z drugiego punktu widzenia, jeżeli kupicie w Polsce, macie sprzęt, dużo łatwiejszą gwarancję, na pewno nikt Was nie poprosi o, a ma Pan opłacony VAT?
Racja?
Albo te klimaty?
Właśnie, może być problem VAT-u. Jeśli chodzi o iPhone'a, to chyba nie ma z tym kłopotu. Wiesz, paragony, nie paragony, po prostu jest numer seryjny.
Tak, być może. Znaczy wiesz, na Macach też niby, ale zawsze może zdarzyć się ekstremalna sytuacja, kiedy ktoś zapyta, czy opłacił Pan cło.
Zawsze może być tak, że idziesz do jakiegoś tam resellera i mówisz tak, tu jest mój Mac, kupiłem go wtedy i wtedy, a pan mówi, a zapłacił pan cło i podatek i VAT,
Znaczy wiesz, mogę serwis coś znaczy nie cło, VAT chyba cłoniem.
VAT.
Ale PAL 6 to chodzi nawet o to, że w momencie kupując w Polsce przede wszystkim macie ten problem z głowy, nie trzeba się tym kłopotać.
No, także... Mhm.
A druga rzecz jest taka, że Druga rzecz jest jaka?
Apple jeszcze jest.
Aha, że kupując w Polsce, jednak bardzo dużo osób potrzebuje faktury, a ze Stanów nie weźmiesz tej faktury. A jak weźmiesz nawet fakturę, to nie będzie uznana w Polsce.
Tak, faktycznie.
W związku z tym kupując w Polsce, mając firmę, to jest...
Faktycznie. No tak, ale to myślę, że każda osoba, która zna system prawny, to wie, że po prostu to odpada, jeśli chodzi o fakturę. No i także, tak jak podsumowując, klawiatura to jest jedyna różnica. Zasilacz jest multinapięciowy, w sensie 110 i 230.
Trzeba tylko wtyczkę wymienić, tak jest.
Dokładnie, nie ma z tym problemu. Także to jest odpowiedź na to. I Paweł.
Chyba że ktoś kupuje komputer, na przykład iMac'a, nie wiem, czy one mają, można kabel tylko wymienić, jak myślisz. Też mają 110, 220?
Nie mam pojęcia. Nigdy nie kupowałem iMac'a.
Właśnie też nie.
I Paweł.
Dobra, okej, a mój mail, tak? Bo jesteśmy w sekcji maili, dobrze, dzięki za przypomnienie.
Tak.
<laughs> To jest odpowiednik, mam tutaj, tak jest, to jest odpowiednik klawisza WinM z Windowsa.
<laughs> Służę pomocą.
Klawisz WinM powodował to, że, ja sobie otworzę tu kilka okien, że się pokazywało biurko, czy pulpit na Windowsie.
A, ja zawsze miałem przycisk pokaż pulpit.
Tak, przycisk też jest, a można Win i M, czy E, wiesz. No i czy jest odpowiednik takiego klawisza? No więc to jest rzecz w ogóle, która się dziwię, że wiele osób nie wie, ale jest oczywiście.
Znaczy na nowszych Macach cztery palce do góry.
Tak, o, faktycznie. Nie korzystam z tego w ogóle.
Nie?
W ogóle.
Ja bardzo często. Cztery palce w dół expose, cztery palce do góry biurko. No ale dawaj, kontynuuj.
Dobra, ale chodzi o to, że możemy zrobić tak, zawsze gdzieś przez te okna prześwituje sobie biurko, albo widać dock, gdzie jest Finder, prawda?
No ogólnie ciężko jest najechać oknem na poziom doka, więc zawsze jest ten pasek.
Tak, zawsze trochę biurka widać, nie?
Dokładnie.
No, więc trzeba nacisnąć klawisze Command i Alt, możesz sobie spróbować, i kliknąć biurko.
Mhm. Najechać myszką. Command Alt.
Tak, i kliknąć gdzieś, gdzie prześwituje biurko, gdzieś tam w tle.
Command Alt.
Command Alt.
I teraz kliknąć?
Biurko. Znikło wszystko i pojawiło się biurko?
Finder mi się pojawił.
No dokładnie, ale masz
Aha, dobra. Mam biurko.
biurko. Wszystkie okna ci się schowały.
Tak.
Czyli nie miałeś żadnych okien otwartych.
Miałem dużo.
Dobrze, ale schowałeś.
Dobra.
Czyli działa.
Tak, schowałem się. Działa.
No to to jest odpowiedź na twoje pytanie. <laughs> Więc to, a oczywiście można przede wszystkim, jeżeli są...
To jest szczególnie przydatne dla ludzi, którzy nie mają tych czteropalczastych gestów.
Tak, a zawsze można zrobić tak, że się przełączymy na Findera i po prostu z menu Finder wybierzemy ukryj pozostałe.
Czym? Alt-tabem?
No, Alt-Tabem na przykład dokładnie.
Dobra.
Czy tam to nie jest Alt-Tab, tylko to jest jabłko Tab, ale nic nie będzie.
There you go.
Znaleźliśmy się jakoś dziwnym trafem w sekcji Tips and Tricks, więc mój Tips and Tricks znowu z iPhone'em. Znowu z iPhone'em zaczynam.
Serio?
No, poważnie.
Ja myślałem nad tym, ale stwierdziłem, nie, dwa odcinki z rzędu to nie. I masz.
Nadrabiam straty, Paweł.
Aha. 50 odcinków nadrabiasz teraz tak.
Dobra, ogólnie wszyscy wiemy, że żeby dostać się od Apple jakiś dzwonek na iPhone'a, to trzeba go kupić.
Okej.
Ale oczywiście ja musiałem obejść ten sposób, bo jak znasz mnie, to wiesz, że jakoś tak lubię alternatywne sposoby.
I dodatkowo w Polsce nie można kupić tych dzwonków od Apple.
<laughs> Dodatkowo.
Jak już ustaliliśmy w ostatnim odcinku, kupowanie muzyki legalnie w Polsce jest nielegalne.
Dokładnie. W internecie jest nielegalne.
W internecie. W internecie.
Także robimy bardzo prosty trik. Znajdujemy w bibliotece iTunes kawałek, który ma być naszym dzwonkiem. Klikamy prawym przyciskiem na ten kawałek w iTunes i pokazuje nam się Create AAC Version. Po polsku nazywa się to, Paweł.
To nie mam pojęcia.
Utwórz pewnie wersję AAC.
No tak, AAC oczywiście, tak.
Coś w tym stylu.
Utwórz wersję dla AAC.
Dobra. Robimy tą wersję AAC, znajdujemy ją w Finderze, czyli po prostu znajdujemy w iTunes Show in Finder, dokładnie.
Znowu prawym przyciskiem i znowu pokaż Finder. Dokładnie.
I co robimy w tym Finderze? W Finderze zamieniamy rozszerzenie pliku z M4A, co jest rozszerzeniem AAC, na M4R. M4R to jest właśnie ten dzwonkowy, iTunesowy format.
Dobra.
I po tym po prostu klikamy dwa razy na ten plik, on się dodaje do iTunes i w iTunes mamy w lewym panelu zakładkę Ringtones, po polsku nazywa się to dzwonki i tam będziemy mieli wypisane nasze dzwonki.
Czyli czekaj, na co mam zmienić? Na A, M4R, no.
M4R. Problem z zamianą na M4R i ogólnie robieniem tego w taki okrężny sposób jest taki, że czasem iTunes nie dodaje tego. Nie wiem, z czym to jest związane, tak może iTunes jakoś blokuje to ze swojej strony, może nie. Ale zauważyłem, że pomaga usunięcie kawałku tego oryginalnego, z którego robiliśmy dzwonek. Jeśli go usuniecie z iTunes i wtedy dodacie dzwonek, to prawdopodobnie się wtedy doda do biblioteki dzwonków.
Aha.
Jeśli nie podoba Wam się ten sposób, bo może jest zbyt skomplikowany dla Was, to jest taka fajna strona jak audiko.net. Tam po prostu wrzucacie kawałek, ono go samo przetwarza, wysyła Wam już gotowy dzwonek, dodajecie do iTunes i działa.
Można przyciąć tam chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, można też przyciąć.
No.
Audiko.net.
Dobra, okej. Jak się pojawi jakiś polski odpowiednik, to niech się do nas zgłosi.
Tak jest.
<laughs> A na pewno się pojawi, bo jak wiemy, w Polsce w ramach programów Innowacyjna Gospodarka 8.1 powstają bardzo innowacyjne kopie amerykańskich pomysłów.
Projekt.
Dobra.
Zrobimy wykop.
Okej.
Dawaj.
<laughs>
No dawaj. Już, już.
Ale to koniec, bo ja już nie mam nic więcej. A, przepraszam, ja mam tips and tricks, oczywiście.
Nie masz tips and tricks?
Widzisz, bo ja przeskoczyłem, nieważne.
Bonkers.
Okej. Zasady, ja mam, bo jest dużo osób mnie pyta, jak widzą urywkowo nawet mój program mail, dużo osób mnie pyta: ej, how you doing?
Tak. Jak cię widzą na ulicy, dużo osób cię pyta. Hello, hello, hello.
Nie, pyta mnie, w jaki sposób zrobiłem kolorowanie maili na liście, bo mam na przykład niebieski, drugi zielony.
Wiesz, co mi się przypomniało, sorry, że ci przerwę. Jak byliśmy na Apple Pro Series jakiś tydzień czy dwa temu, staliśmy w bardzo długiej kolejce do prezentacji <laughs> Final Cuta czy Canona, już nie pamiętam. I ja jako taki ogólnie żartowniś i komik w naszym zespole, zrobiłem fajny gag i po prostu zawołałem: Paweł Nowak? Nie! I w tym momencie odwróciło się 20 osób i popatrzyło dziwnie na Pawła Nowaka i zdecydowało, że to jest chyba ten Paweł Nowak, o którym tak słyszeli.
Tak, a mi się bardziej wydaje, że oni po prostu stwierdzili, ej, jakiś idiota się drze w kolejce, chodź popatrzymy na niego.
Nie, nie. Piotr Seweryn stwierdził obiektywnie, że popatrzyli się na ciebie i tak.
Piotrek też tak stwierdził? Ja?
To on, to on.
To cool, cool.
A już nie przerywam i kontynuuj.
Tak, spoko. Znaczy ja powiem tak, dwa razy mnie ktoś na ulicy rozpoznał, o, więc to jest spoko, to już jest naprawdę spoko.
Ja raz przeczytałem na blipie, że ktoś jechał ze mną w MPK-u, ale się nie wiem.
<laughs> Nie odezwał się.
<laughs> Nie.
Włodek, co tam masz?
Hello.
Dobra, ja mam zasady w mailu, bo generalnie ludzie widzą listę moich maili i one są kolorowe. Niektóre są fioletowe, niektóre są zielone. Przewinę tak, żeby było na przykład zielone.
Sam u ciebie to ukradłem.
Powinniście troszkę rozmytego widzieć. No i pytanie, jak to jest zrobić? To jest bardzo proste, to są po prostu zasady w mailu, czy tam reguły, o reguły się to nazywa.
Tak, reguły.
Trzeba otworzyć preferencje, wejść sobie do reguł i tutaj dodać regułę pod tytułem na przykład maile od włodek@, prawda, gmail.com są oznaczone na żółto, albo maile zawierające redakcja są oznaczone na fioletowo.
Rules. Ogólnie jeśli robiliście coś takiego jak Smart Folders albo Smart Search, to będziecie w domu.
W Finderze, dokładnie. To jest bardzo podobne.
Ale co zauważyłem, jak dodasz regułę i ją później usuniesz, bo ci nie pasuje, albo zdecydowałeś, że źle ją dodałeś.
To pewno zostają te maile zielone.
I zostają. I nawet jak dam, zaznaczę wszystkie maile, dam apply rules i bla, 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 zostaje to.
No.
Więc
Tak, bo to jest tak, że generalnie wydaje mi się, że jak usuwasz tą regułę, to powinieneś zanim ją usunąć, ją edytować i zrobić tak, że dalej, jeżeli spełnia te warunki, to nie rób nic, w sensie wyczyść i dopiero potem ją usunąć.
Tak. Także uważajcie na to, to jest ważne.
Tak.
Ja się tego nauczyłem od Pawła jakieś 3 tygodnie temu, więc cwaniakuję po prostu, że wiesz, to działa, to nie działa.
No, no, no.
<laughs> Profesjonalista się znalazł.
<laughs>
No ale tak, uprzedzam.
Jest to bardzo przydatne na przykład, jeżeli odbieracie dużo maili, prawda, tak jak odbieramy dużo maili, ale chciałbym, żeby niektóre maile na przykład od Włodka, po prostu żeby od razu rzuciły się, żebym nie pominął ich wzrokiem, bo wiem, że są ważne, to po prostu na fioletowo są.
Ja na przykład korzystam z tego tak, do ciebie i do Facebooka, bo mnie na przykład średnio interesuje, że mnie ktoś wysłał jakąś notyfikację, więc to zaznaczam na szaro i po prostu omijam.
No. Tak, bo można nie dość, że zmienić tło, to można jeszcze też tekst zmienić, więc można zrobić na przykład szary tekst na białym tle i wtedy on jest taki jakby subtelny.
Tak. Jest. I to jest fajne.
Bardzo fajne. Dokładnie. Okej, to jeżeli chodzi o konkursy, to wydaje mi się, że ciąg dalszy kontynuujemy konkursu Infaktu.
Infaktu i rozlosowaliśmy jeden Skiner futrzany i to będzie w appleblog.tv/konkurs. Ogólnie zaglądajcie tam często, bo będzie się tam pojawiać dużo ciekawych rzeczy.
Tak, staramy się dobić do 100 tysięcy odwiedzin tej podstrony.
Czyli ogólnie więcej niż sam podcast.
A ja mam jeszcze małą informację. Osoby, które mogły się w... Kiedy odcinek był? W zeszłym tygodniu w piątek, tak?
W piątek w nocy.
Mogły wejść na appleblog.tv/konkurs i zauważyć ciekawą informację do tychże osób, że Włodek właśnie przegrał zakład.
Przyznaję się bez bicia.
Ale okazało się, że jednak wygrał zakład. <laughs> Chodzi o to, że tą smycz, która była tam obiecana, dostaje tylko pierwsza osoba, która się zgłosiła chyba z 70.
<laughs> I like. I like.
W związku z tym, sorry dla wszystkich pozostałych osób, które przekazały nam swoje dane, nie będziemy ich wykorzystywać w żaden inny sposób. Wyślemy smycz do tej pierwszej osoby.
Nawet nie mamy tyle smyczy.
No nie mamy tyle smyczy.
Mamy może z 50 jeszcze.
Mamy jeszcze troszkę. Nie będę się chwalił, ile mamy smyczy, ale
Ale ogólnie się wysypało.
trochę jeszcze tego jest.
Także dziękujemy za oglądanie tego odcinka z Krakowa na dzielnicy, której nie ujawnię teraz. Pozdrawiam, Włodek Markowicz. To jest wlodek.blip.pl.
I Paweł Nowak.
Dodam sobie trochę statystyk.
A, dobrze, dobrze. O, ja też sobie dodam, ja jestem njet.blip.pl.
Goni cię ktoś?
Kto mnie co?
Goni cię ktoś teraz na Blipie? Jakiś mediafan?
Nie wiem, powiem Ci, że ja na Blipie jestem średnio średnio się.
Ja też nie. Jeśli chcecie do nas napisać maila, to możecie to zrobić na @appleblogtv. Jesteśmy nawet ostatnio na śledziku,
Jesteśmy na śledziku.
także jesteśmy bardzo trendy i na czasie, nie chcę nic mówić, ale myślę, że gorące trzynastki mogą nam teraz podskoczyć.
Tak? A mamy konto oficjalne.
I co? Tak, konto...
Naskoczyć, chyba pomyliły się słowa.
No skoczyć, podskoczyć.
Naskoczyć mogło nam. A nie, czekaj, podskoczyć.
Nie wiem. Myślę, że to nie ma znaczenia. Także, aha, Facebook i Twitter i Blip. Wszędzie tam jesteśmy.
Tak, ja polecam zaglądać na Facebooka, bo umieszczamy tam, aż teraz nie, ale zaczniemy umieszczać ciekawe rzeczy.